Siemanko widzowie, jestem F P C dziewięć i witam was ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj witam was już w szesnastym odcinku serii Warszawa Zachodnia. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić na moim kanale suba z dzwonkiem, a my tymczasem lecimy. A więc jeśli chodzi o ekrany nad wejściem do przejścia podziemnego, to one cały czas działają, mają się dobrze, mogliście zobaczyć dwa pociągi do Pruszkowa i na lotnisko. A z kolei wejście do przejścia podziemnego jest już praktycznie gotowe, jedyne co to są schody ruchome przykryte płachtą, a tak to już naprawdę wygląda, jakby zaraz miało zostać otwarte, chociaż to tylko tak się wydaje, bo jeszcze zostało dwa i pół miesiąca do otwarcia, ale i tak zwykłe schody już są w pełni działające. A tutaj z kolei możecie zobaczyć, że wjeżdża sobie Impuls trzydzieści pięć W A. To jest po prostu trzydzieści pięć W E, tylko S K M K musiała oczywiście zmienić numerację, bo oni są nadgorliwi i tak postanowili zrobić. A z kolei trzecie wejście do przejścia podziemnego, które tutaj jest, tylko na peronach pod-, podmiejskich, jest praktycznie na ukończeniu, tylko trzeba zrobić żółte linie i to tak naprawdę wszystko. Tak to wygląda na, to chyba na raczej gotowe, poza ścianami. A jeśli chodzi o windę tymczasową, no to oczywiście już jej nie ma. Zresztą widzieliście na poprzednim odcinku. No proszę bardzo, tutaj jest w ogóle robiona teraz nowa droga albo nowy jej kawałek. Tylko problem w tym, że nadal jest karteczka przycisk powiadamiania operatora windy. Co to w ogóle ma znaczyć? A jeśli chodzi o docelowe zejście na Aleje Jerozolimskie, to wygląda tak samo jak wcześniej. Jedyne co, to ten zjazd dla osób niepełnosprawnych i dla rowerów jest w dużo większym stopniu zaawansowania, tak chyba na około siedemdziesiąt procent. Dlatego myślę, że jeszcze tam powiedzmy dwa miesiące i może być już gotowy ten zjazd. Także ja się cieszę, że będzie można wreszcie przejechać całą kładkę na rowerze. No i z tego co widzę, to przyjechało Intercity Konopnicka. Zaraz wam zresztą pokażę na wyświetlaczu bocznym, pod oknem, które jest w drzwiach. No proszę bardzo, zobaczcie sobie. Intercity jeden sześć jeden zero dwa Konopnicka z Warszawy Wschodniej do Wrocławia. Także jeśli ktoś chce wsiadać, no to zapraszam, jeszcze jest. A, no i teraz odjeżdża sobie najnowszy Gryfin E U sto sześćdziesiąt zero piętnaście, który został dostarczony naprawdę bardzo niedawno temu. Zresztą można go rozpoznać po takich bardziej białych światłach, co jest w ogóle ciekawe. No i sobie już ładnie pojechał do Wrocławia, a właściwie na stację, w-, która jest po drodze, czyli w tym przypadku chyba Opoczno Południe, jeśli się nie mylę. Napiszcie, jeśli nie mam racji, ale chyba tak.
No i sobie już pojechał. O, widzę, że jakiś jeden stary wagon, co ciekawe. Nie wiem, co on tam robił, ale dobra, powiedzmy, że rozumiem. A, no i teraz na tym samym peronie będzie Intercity Marszałek Piłsudski do Krakowa Głównego. Zresztą całkiem spoko pociąg, polecam wam nim pojechać. A jeśli chodzi o kolejne zejście do przejścia podziemnego, teraz wam pokażę tak od boku bardziej. Schody są zrobione z takiego chyba granitu, ale bardzo ładnie się jak dla mnie prezentuje. Napiszcie, co wy o nim sądzicie. I też podoba mi się te, to, że te ściany boczne są takie surowe, bo ja akurat taki design nie wiem jak wy, ale bardzo lubię. Napiszcie, co wy o nim sądzicie. No i tam oczywiście jest wielka cyfra siedem symbolizująca peron siódmy. A jeśli chodzi o wyświetlacze, to z pozoru nie wyglądają, jakby coś nowego się pojawiło, ale jednak się zmieniło. A mianowicie jest teraz coś takiego. Użyj okrągłych przycisków znajdujących pod ekranem. Tylko właśnie, dlaczego nie ma się? Powinno być znajdujących się, się pod ekranem. No ale jest ważne, że wszystkie tutaj przyciski są, także można spokojnie korzystać z tego e-rozkładu, że tak powiem. Nawet sobie przeskroluję trochę w dół, zobaczmy, co my tutaj wylosujemy. A Kraków Główny, osiemnasta pięć, a co to będzie? Pendolino, no i pięknie. A jeśli chodzi o zejście, to tylko ze schodów prowadzące na ulicę Tunelową, to też nie za bardzo się jakoś pozmieniało tutaj, z tym, że wydaje mi się, że chyba trochę więcej zrobili przy tym płocie, który jest po drugiej stronie jezdni, ale może mi się tak tylko wydaje, chociaż w sumie może jednak mam rację, napiszcie, jeśli to jest prawda. Ale na pewno z tego, co widzę, to pojawiła się kamerka, co jest w ogóle ciekawe. Jakieś drewniane budy w kolorze zielonym i czerwonym. Nie wiem, po co one są, ale na pewno jakieś zastosowanie mają, bo przecież nie stałyby sobie tak totalnie bez celu. A i teraz jeśli chodzi o parking, który pokazywałem jak-, jakiś czas temu, zresztą nawet mam tabliczkę Kiss and Ride, co ciekawe, ale jest też taki zwykły, gdzie tutaj stoją przeróżne samochody, to nic się nie zmieniło, poza tym, że już jest trochę brudniej, na przykład tutaj, zaraz zobaczycie, ławka wydaje się czysta, ale jednak no... Ktoś zostawił wódkę ewidentnie. Więc no niestety, trochę tutaj się zrobiło brudniej od ostatniego mojego poby-, pobytu na Warszawie Zachodniej. Ale tak to wszystko wygląda dobrze. Tylko jedyny minus jest taki, że ten zegar przy nazwie Warszawa Zachodnia nie działa, chociaż i tak jestem pewien, że za jakiś czas go uruchomią. Nadal nie działają te wejścia przy przystanku autobusowym, a skoro o nim już mowa, to właśnie stoi sobie MAN Lions City hybrydowy na linii sto trzy i będzie jechał na metro Młociny. Tylko to, co mnie rozśmieszyło na tym przystanku, no to popatrzcie sobie. Tutaj mamy tą zwykłą W T P-owską wiatę, że tak powiem. No proszę bardzo. Jeszcze jakiś jest, jakiś jest śmietnik, no i sam autobus. Tylko że to jest przystanek premium. A dlaczego? Dlatego, że to jest mnóstwo innych ławek i do tego jeszcze z roślinkami. Także przez przypadek W T P zrobiło najlepszy przystanek. No i przy okazji tam w tle jedzie sobie Impuls dwa na S cztery.
Albo S cztery, a nie, S czterdzieści nie jeździ w weekendy, no tak. Przepraszam, ale z daleka nie widać tego wyświetlacza. Także to jest S cztery, no bo mamy przecież niedzielę. No ale dobra, idziemy sobie dalej i zaraz zobaczycie, co się jeszcze pozmieniało. A więc mamy to wejście, co w-, chyba zawsze było od otwarcia w październiku. Niestety windą sobie nie pojedziemy, chociaż w sumie może i stety. Dlatego zobaczmy, co się pozmieniało. O, od razu widzę, że wreszcie naprawili te taśmy, tylko że teraz są docelowe i tak rzeczywiście mocno zatrzymują przed upadkiem, co jest akurat fajne, bo jest dużo mniejsza szansa na poślizgnięcie się. Także zmiana na plus. A, no i jeszcze są teraz podświetlone te poręcze, co wygląda w ogóle niesamowicie. Napiszcie, jak wam się to podoba, bo jak dla mnie super bajer w sumie. Niby taki niepotrzebny, ale fajny w sumie. No i jesteśmy już w przejściu podziemnym, gdzie na szczęście po tych dwóch miesiącach działają wyświetlacze. Można sobie wszystko zobaczyć, a nawet zmienić ta-, tablicę na przyjazdy. Ten trzeci wyświetlacz mam na myśli. No ale tak, to nie wiem, chyba tutaj za bardzo się nic jakoś nie zmieniło, ale wyświetlacze przynajmniej działają. A z kolei tutaj za tym płotkiem są już metalowe ławki oraz śmietniki, tylko czekają na otwarcie wejścia po drugiej stronie ulicy, tam gdzie jest autobus. No i tutaj z kolei jest wyświetlacz pokazujący, co teraz przyjedzie. No w każdym razie pierwszy to jest przyjazd z Ciechanowa, a drugi jedzie do Radomia Głównego. Pewnie po prostu z Warszawy Gdańskiej, z jakiego innego dworca w sumie. No i niestety, jeśli chodzi o schody ruchome, tak, one wciąż nie działają. Ja akurat się nie dziwię, po prostu te schody są owiane złą sławą i to dosłownie. One od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego już nie działają. To jest absurdalnie długo, już prawie dwa lata czekamy i nic z tego. A jeśli chodzi o wyjście, to teraz z kolei prawe nie działa, a lewe działa. Ale to dlatego, że po prostu były przemalowywane żółte linie, a właściwie robione od nowa, ponieważ teraz są po prostu docelowe, a nie takie tasiemki, jak było wcześniej. Ale ważne, że wyjście prowadzi tam, gdzie trzeba, no i jesteśmy już sobie niedaleko Alei Prymasa Tysiąclecia. Zresztą bardzo ładnie tu się teraz zrobiło. Jak usunęli te wszystkie blaszane płotki, to naprawdę przyznam, że przyzwoita okolica. A w tym odcinku to już na tyle. Dlatego nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama oraz na Discorda i widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!